Radzieckie uderzenie skierowane na styk grupy Armii Północ oraz Środek w styczniu oraz lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku było bardzo groźne dla strony niemieckiej. Rozerwanie niemieckiego frontu w tym rejonie groziło odcięciem nie tylko grupy Armii Północ walczącej w rejonie Leningradu, ale także wyjściem na głębokie tyły niemieckiej grupy Armii Środek, która w tym samym okresie czasu prowadziła zaciekłe walki na występie rżewskim. Zaciekłe walki w rejonie miejscowości Hołm trwały do połowy maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku i zakończyły się odblokowaniem niemieckiego garnizonu. Natomiast walki w rejonie Demiańska trwały przez cały czterdziesty drugi rok, angażując po obu stronach bardzo duże siły. Istotny wpływ na niemiecki sukces obronny miało lotnictwo transportowe, które zdołało ocalić wojska niemieckiego drugiego Korpusu Armijnego. Korpus ten przez początkowy okres czasu walczył w pełnej izolacji. Sukces lotniczy miał wpływ również na to, dowództwo niemieckie podejmie szereg błędnych decyzji, które będą miały katastroficzny wpływ nie tylko na losy frontu wschodniego, ale także na przebieg drugiej wojny światowej. Głównym celem radzieckiej operacji była likwidacja niemieckiego wybrzuszenia, które znajdowało się blisko Moskwy i, jak pisze Bieszanow, wyprowadzała Stalina z równowagi. W literaturze radzieckiej znajdziemy informację, że celem radzieckiej ofensywy było związanie wojsk niemieckiej grupy Armii Środek. Radziecka operacja, osobiście przygotowywana przez głównego obrońcę Moskwy, marszałka Żukowa, rozpoczęła się trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Oddziały frontu kalininskiego generała Koniewa po przełamaniu pierwszej linii obrony zostały zatrzymane przez zorganizowany ogień artylerii wroga oraz błoto. Walki prowadzone w rejonie Rżewa trwały przez trzy tygodnie i zakończyły się ogromnymi stratami po stronie radzieckiej.
Główne radzieckie działania, nadzorowane osobiście przez marszałka Żukowa, rozpoczęły się czwartego sierpnia. Wojska radzieckie po silnym przygotowaniu artyleryjskim przełamały pierwszą i drugą linię niemiecką i doszły do rzeki Wazuzy. Jednak tutaj wojska radzieckie napotkały zaciekły opór niemiecki i nie były w stanie przełamać ich pozycji. Sytuacja niemieckich wojsk w rejonie Syczówki była ciężka, ale nie beznadziejna. Niemieckie dowództwo przegrupowało w rejon walk pierwszą oraz piątą dywizję pancerną i szóstego sierpnia rozpoczęła się wielka bitwa spotkaniowa, która pozwoliła stronie radzieckiej nie tylko na odparcie niemieckich ataków, ale także zdołała pogłębić włamanie w rejonie Wazuzy. Przez kolejne dni obie strony wprowadzały do walki dodatkowe siły. Zaciekłe walki pozwoliły włamać na głębokość od czterdziestu do czterdziestu pięciu kilometrów niemieckie linie obronne. Jednak na więcej niestety zabrakło sił. Przeszkodził temu również opór po stronie niemieckiej. Wojska radzieckie przeszły do obrony z dniem dwudziestego trzeciego sierpnia. Cena za wywalczony sukces była ogromna. Wojska radzieckie straciły pięćdziesiąt dwa procent stanu wyjściowego. Była i jest to najbardziej krwawa bitwa frontu wschodniego, przebijając nawet bitwę stalingradzką. Każdego dnia tej operacji strona radziecka traciła osiem tysięcy żołnierzy. Dlatego też bitwa ta jest nazywana maszynką do mielenia mięsa. Kolejna operacja, której celem była likwidacja występu Rżewskiego, a co za tym idzie, miała raz na zawsze usunąć zagrożenie Moskwy oraz doprowadzić do rozbicia niemiecką grupę Armii Środek. Radzieckie działania pod Moskwą oraz pod Stalingradem miały doprowadzić do zniszczenia ogromnych sił niemieckich, dzięki czemu wojna miała zakończyć się w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Sama operacja rozpoczęła się dwudziestego piątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku i trwała do dwudziestego trzeciego grudnia. Już pierwsze uderzenie doprowadziło do przełamania frontu pod Biełej, gdzie wprowadzono wojska szybkie. Jednak najpotężniejsze radzieckie zgrupowanie, czyli dwudziesta Armia, nie uzyskała powodzenia i wykrwawiała się pod Wazuzą. W końcu, ponosząc ogromne straty, udało się oddziałom dwudziestej Armii przełamać front niemiecki i wprowadzić w wyłom drugi korpus kawalerii. Jednak został on szybko odcięty i zniszczony. Wkrótce wojska niemieckie same przeszły do uderzenia, które doprowadziło do okrążenia zgrupowania uderzeniowego czterdziestej pierwszej Armii, które po zaciętych walkach zostało zniszczone. Radzieckie natarcie zostało ostatecznie zatrzymane, a operacja Mars zakończyła się ogromnymi stratami.
Radziecka strona z czasem zdecydowała się pomniejszyć znaczenie operacji Mars jako operacji, która miała odwrócić jedynie uwagę od działania wojsk radzieckich pod Stalingradem. Jednak zaangażowanie sił po stronie radzieckiej zaprzecza tym sugestiom. Radziecka ofensywa zaplanowana wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku miała na celu zdobycie Charkowa, bardzo ważne centrum przemysłowe i komunikacyjne. dwunastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku wojska radzieckie dwóch frontów, południowo-zachodniego oraz zachodniego, przeszły do uderzenia. W tym samym okresie czasu po stronie niemieckiej trwały przygotowania do realizacji operacji Fridericus, która miała na celu likwidację radzieckiego występu barwinkowskiego oraz utworzenie przyczółków i podstaw wyjściowych do letniej ofensywy na froncie południowym o kryptonimie Fall Blau. Północne zgrupowanie uderzeniowe dwudziesta ósma Armia generała Riabyszewa miała przełamać niemieckie pozycje, obejść Charków od północy i skierować się na zachód od miasta, gdzie miało dojść do połączenia z południową grupą uderzeniową. To właśnie południowa grupa, prawdziwy młot uderzeniowy w składzie szóstej Armii generała Gorodiańskiego oraz dwudziesty pierwszy i dwudziesty trzeci Korpus Pancerny miały wykonać główne uderzenie. Rankiem dwunastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku wojska radzieckie przeszły do uderzenia i już pierwszego dnia uzyskały pełne powodzenie, zarówno na północnym, jak i na południowym odcinku uderzenia. Przez kolejne dni jednostki armii radzieckiej nie tylko poszerzyły wyłomy, ale zbliżyły się do Charkowa. Niemieckie dowództwo, zaniepokojone przebiegiem walk w rejonie Charkowa, postanowiło przyspieszyć własną operację Fridericus, wykorzystując zaangażowanie wojsk radzieckich. Niemieckie uderzenie, jakie wyszło rankiem siedemnastego maja, było wielkim zaskoczeniem dla strony radzieckiej. Dopiero dziewiętnastego maja marszałek Timoszenko rozkazał przerwać działania ofensywne, umocnić się na zdobytych pozycjach oraz wykonać uderzenie na niemieckie oddziały, które wdarły się w rejonie Izium na tyły frontu. Jednak na wszystko było już za późno. Wojska radzieckie, atakowane na każdym kierunku, bombardowane, nie były w stanie zrealizować zadań i wkrótce same zostały zmuszone do rozpaczliwej walki, która zakończyła się wielką klęską. Także na północy zgrupowanie radzieckie, silnie atakowane, wkrótce znalazło się na pozycjach wyjściowych z dwunastego maja.
Ofensywa radziecka zakończyła się ogromną porażką. Straty po stronie radzieckiej były ogromne. Jak stwierdził to niemiecki generał von Tippelskirch, dla zaplanowanej niemieckiej ofensywy podjęta przez Rosjan ofensywa była bardzo na rękę. Osłabienie sił obronnych Rosjan znacznie ułatwiło nam przeprowadzenie pierwszych operacji ofensywnych. Wkrótce wojska niemieckie oraz jej sojusznicy rozpoczęli operację Fall Blau, która doprowadziła wojska osi od Woroneża poprzez Stalingrad aż po Kaukaz, stawiając wojska radzieckie nad krawędzią przepaści. Się on dwunastego września i trwał aż do dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Podczas tego etapu wojska niemieckie zdobyły dziewięćdziesiąt procent miasta, docierając do Wołgi i spychając wojska radzieckie do rozpaczliwej